Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. Dzisiaj wam pokażę kilka fajnych, tanich propozycji inwestycji. Jeżeli ktoś ma mały budżet, będą to inwestycje maksymalnie do dziesięciu złotych za sztukę. Pokażę wam dzisiaj chyba głównie tylko naklejeczki, jakie ja polecam. Będą to propozycje wyłącznie, które według mnie są spoko inwestycjami. E, Nie najgorsze, żeby sobie włożyć do magazynku, przetrzymać przez jakiś dłuższy czas i sprzedać potem z ładnym zarobkiem. Więc co, zaraz wam przedstawię kilka właśnie fajnych rzeczy, które według mnie się porządnie nadają. No i na szybkim wstępie wiadomo, sponsor odcineczka jakim jest strona SkinsMonkey i do tego konkurs ze SkinsMonkey z okazji trzech koła subów, czyli na tego kałaszka e, z takim krawcikiem, bardzo spoko opcja według mnie. E, co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, sub, komentarz po prostu pod filmem. No i niepisana zasada, ale fajnie jakbyście wbili na stronę SkinsMonkey z moim kodem albo z linku w opisie. Fajnie było lub doładowali z moim kodem lub cokolwiek z moim kodem. Fajnie było albo z linku. E, oczywiście nie jest to wymagane. E, Jest to dodatkowa rzecz. Niedługo też będzie więcej konkursu z SkinsMonkey. E, I z kodem ELzard dostajecie darmowe pięć dolarów na stronie. Tak tutaj bonusik wygląda. Plus do tego przy wpłacie, jak tutaj sobie użyjecie tego kodu, to również dostajecie dodatkowe trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Doładowujecie sobie sto dolarów, dostajecie darmowe trzydzieści pięć dolarów. E, I do tego strona nie wlicza Wam ceny naklejek, przez co wyjmiecie naprawdę e, ładne krawciki na stronie. Troszkę tego jest. E, Często też drogie, nawet bardzo drogie niektóre, które można sprzedać z zarobkiem na rynku Steam, bądź po prostu mieć do gry, jeżeli ktoś chce i szuka jakiegoś fajnego, e, krawcika. Może to jakoś najładniej akurat, e, nie wygląda pod skina, ale zawsze jakiś to, e, krawcik jest, może komuś się spodoba lub przypadnie, e, do gustu. Troszkę tego jest, jak widzicie, więc, e, ja polecam, e, i możemy przejść do filmu. Pierwszą propozycją jest naklejka z Antwerpu, e, która się ledwo mieści w limitach, bo do dziesięciu złotych chciałem, żeby w tym filmie były rzeczy maksymalnie, jeżeli chodzi o tanie propozycje. I jest to Heroic Holo z Antwerpu, które kosztowało ponad czterokrotność tutaj w swoim piku, e, nawet pod pięciokrotność, jeżeli o to chodzi, pięćdziesiąt złotych to już czterdzieści parę. E, naklejka, która teraz widzicie spada sobie do jakiegoś dłuższego czasu, e, może spaść jeszcze bardziej. E, co ciekawe, już ceny są przyjemne, można zamówić za jeszcze taniej, zlecenie złożyć. Zobaczcie, tutaj jakaś dziura między dziewięćset sześćdziesiąt sześć a dziewięćset trzynaście, więc jak dobrze złożycie zamówienie, poczekacie, to można ją fajnie wyjąć. Tutaj naklejka ładna, do tego Antwerp, które wiecie, kapsuły, e, pewnie będą rosnąć, teraz są tanie dosyć, ale w przyszłości będą rosnąć, więc to idzie razem z tym. Bardzo według mnie, e, dobra propozycja. Kolejna rzecz, kolejna rzecz jest to, e, nine Z, e, nine Z, e, brokatowe, mm, które jest z, uważaj, uwaga, uwaga, dobra, piszę po prostu nine Z, e, które jest, uwaga, z, e, Rio. Rio nine Z brokat, e, które również sobie ja kupuję po dwa trzydzieści parę, wyjmuję zleceń, lub nawet pod, widzicie, po dwa dwadzieścia parę wyjmiecie taniej, e, jeszcze nawet za drogo wyjmowałem, e, dwa dwadzieścia siedem zresztą jakąś ofertę, e, więc tak naprawdę tanio dosyć to można wyjmować. Naklejka, która może się jakoś tutaj dużo nie zmieniło na niej, bo Rio teraz jest bardziej stałe, lecz jak nine, na nine Z, e, co jest fajne w tym brokacie, że to jest zawsze fioletowe tło i to tło dosyć, e, współpracuje tutaj z nine Z.
e, z naklejką, kolor, z kolorystycznie z naklejką. Plus tego e, nie wygląda tak najgorzej. Jeżeli chodzi o Nine, są tutaj wszystkie te naklejki droższe e, i oczywiście mają potencjał, bo naprawdę są według mnie ładne naklejki. Również tu o holo, jeżeli mówimy, lecz wiadomo, w tym odcinku są to tanie propozycje, więc tutaj e, Brokat Nine z Rio nie jest najgorszym rozwiązaniem przy przytrzymaniu sobie tego w ekwipunku. No i uwaga, klasycznie Paryż. E, nie będzie teraz przy Paryżu mm, Greyhounda, bo ostatnio Greyhounda przedstawialiśmy. E, jeżeli chodzi o propozycje, teraz przedstawiam Wam inne holo, które również są według mnie e, bardzo, bardzo fajne. Weźmiemy sobie tutaj logo, a jest, dobra, logo drużyny i weźmiemy oczywiście od e, najtańszych, a tutaj nasuwają mi się już od razu propozycje do dziesięciu złotych, bardzo fajne i są tutaj te trzy według mnie bardzo fajne, chociaż Vitality też bardzo dobrze się prezentuje, e, naprawdę Force, e, Into the Breach według mnie też spoko, chociaż chyba najgorsze z tych czterech naklejka, naklejek. E, Heroic i Vitality naprawdę prześliczne. Jeszcze miałem dla Was propozycję z właśnie mm, oj, no przejdziesz, przejdziesz, druga stronka, z Monte, które też dobrze wygląda. No i też się cenie się jeszcze Complexity Gaming, lecz Monte według mnie też dobrze się prezentuje i też wysoko oceniane przez społeczność, jeżeli chodzi o holo, więc tak naprawdę zobaczcie, te spadki na Paryżu pewnie się jeszcze jakieś lekkie pojawią, lecz wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie chce aż tak długo czekać, to te ceny już nie są najgorsze, już są przyzwoite i przy tych hologramach naprawdę spoko się prezentuje. E, jeszcze jakby tak Liquid spadł do poniżej dziesiąteczki, Liquid to już w ogóle ulala. Plus to też jest tanie, no jest dużo bardzo fajnych naklejek holo, które są według mnie tanie i przy wkładaniu do magazynu te naklejki są naprawdę dobre do zarobku, więc to było na tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, strzelić subika, trzymajcie się widzowie, cześć!